Witajcie. Witajcie, mamy sobotę. To jest mój drugi tydzień odchudzania. Kończy mi się już dzień, kiedy będę utrzymywać ketozę. Jutro ją przerywam. <clears throat> Oczywiście nie przerwę odchudzania, odchudzam się dalej. Są wyniki. Chciałabym w tym filmie Wam powiedzieć, że nagrywałam filmiki w sumie po to, żeby zmotywować kilka moich osób z rodziny i kilka koleżanek do odchudzania. Mam nadzieję, że Was też zmotywuję. Natomiast otrzymuję nadal takie, pomimo tego, że nagrałam już w filmie, powiedziałam Wam to, co jem, to otrzymuję nadal takie pytania o to, co dokładnie jem i w jakich ilościach. Dlatego zdecydowałam się właśnie, że w przyszłym tygodniu nagram Wam przez cały tydzień, dzień po dniu, jak będę się odżywiać, co będę jadła, o której godzinie, w jakich ilościach. To wszystko będzie już nagrane od poniedziałku. Wtedy zobaczycie. A w tym filmie chciałam Wam powiedzieć, że właściwie to zastanawiałam się, co jeszcze mogę zrobić, oprócz oczywiście ćwiczeń, żeby wspomóc moje odchudzanie. Co mogę dodać do tej diety, żeby właśnie ona lepiej działała. I słuchajcie, ja nie jestem taką fanką takich różnych produktów na odchudzanie, super tabletek, które jak zjemy, to schudniemy nie wiadomo ile. To po prostu nie działa. Są w aptekach dostępne takie tabletki oparte na wyciągach roślinnych, które wspomagają nam właśnie odchudzanie, ale ja tego nie będę kupowała. Zdecydowałam się właśnie poszukać czegoś naturalnego, właśnie tych składników, które są zawarte w tamtych tabletkach. Poszukam sobie właśnie w internecie i chciałam Wam tutaj podać kilka rzeczy, które możemy dodać. Są to rzeczy naturalne, które nam nie zwiększają kaloryczności naszych dań, co jest ważne, i będą właśnie dobre przy diecie. Pierwsze, co możemy robić, to jest pić kawę. No ja piję dużo kawy, z tym nie ma problemu żadnego. Kofeina zawarta w kawie pobudza nasz organizm, zmniejsza nasz apetyt, powoduje właśnie to, że nie mamy takiego napadu głodu. Ja piję kawę rano, piję potem kilka do 3 mniej więcej filiżanek w ciągu dnia. Poczytałam jeszcze, słuchajcie, że kawa, jeśli pije się ją 40 minut przed ćwiczeniami, to będzie nam się lepiej spalał tłuszcz. Także ja zamierzam zastosować tą poradę i od przyszłego tygodnia będę właśnie pić kawę przed ćwiczeniami. Kawę pijemy czarną, ja piję ją z mlekiem, oczywiście nie dodaję żadnej śmietanki ani cukru, no bo przecież się odchudzam, taką właśnie kawę piję.
Następnym produktem, który możemy dołączyć do naszej diety z powodzeniem, to jest pieprz cayenne. Pieprz cayenne powoduje przyspieszenie przemiany materii, przyspieszenie spalania tkanki tłuszczowej. Oprócz tego zwiększa termogenezę, czyli wytwarzanie ciepła i zmniejsza nam uczucie głodu, zmniejsza nam apetyt. Myślę, że to jest idealna przyprawa, którą możemy sobie też dodać. Możemy stosować pieprz zamiast pieprzu czarnego. Ja robię tak, że dodaję po prostu pieprz do kurczaka, obtaczam i tak jem tego kurczaka na ostro. Możemy również, słuchajcie, dodać pieprz do kawy, jak i również słyszałam, że można dodać pieprz do wody i pić taką ognistą wodę. Ja nie próbowałam, jeśli próbowaliście, dajcie znać, jestem ciekawa, jak to smakuje. Może spróbuję sobie po prostu zrobić coś takiego w przyszłym tygodniu. Tylko tak, z pieprzem, słuchajcie, to jest taka sprawa, że nie należy przesadzić. Jeśli przesadzimy, to możemy spowodować, że uodpornimy się na działanie tej przyprawy. Także stosujemy pieprz w takich ilościach do pół łyżeczki, do jednej łyżeczki właśnie codziennie przy odchudzaniu. Natomiast potem, jak już schudniemy i będziemy po prostu już się odżywiać zdrowo, utrzymywać tą idealną naszą wagę, stosujemy po prostu pieprz jako przyprawę i tak tylko tyle. Kolejną rzeczą, którą z powodzeniem dodajemy do diety, to jest kurkuma. Kurkuma nam przyspiesza również przemianę materii, zawiera w sobie składniki, które ograniczają nam rozrost tych komórek naszych tłuszczowych, jak i powodują ich zniszczenie. Także ja dodaję kurkumę do sałaty i jak sobie pod koniec tygodnia też robię sałatki, to też właśnie używam tej przyprawy w ilości jedna łyżeczka od herbaty, taka mała dziennie. Kolejna przyprawa, która nam się bardzo dobrze kojarzy, kojarzy nam się to ze świętami, z ciastami, to jest cynamon. Ale cynamon też jest dobry w odchudzaniu, gdyż też również przyspiesza nam przemianę materii, powoduje, to jest taki jakby zamiennik chromu, powoduje nam ograniczenie takiego, powoduje to, że nie mamy takiego wilczego głodu i również dobrze wspiera pracę nerek, także oczyszcza też nasz organizm i idealnie nadaje się do właśnie zrzucenia dodatkowych kilogramów. Ja dodaję sobie cynamon do kawy, wtedy jest, ja uważam, bardzo smaczna, ale również, słuchajcie, możecie dodać cynamon do serka wiejskiego i sobie właśnie tak to jest też mniej więcej jedna łyżeczka na dzień. Dodatkowo, to już w sumie nie jest takie ważne przy tej diecie, ale w sumie tak w odchudzaniu, w utrzymaniu dobrej wagi i przy różnych tam dietach możemy sobie, słuchajcie, stosować ocet jabłkowy. To są kwasy owocowe, tutaj kwas jabłkowy. Ocet jabłkowy powoduje ograniczenie wchłaniania tłuszczy, ale tutaj to jest taka ważna rzecz, nie należy tego często robić. To możemy traktować jako taką awaryjną rzecz, którą możemy zrobić właśnie przy planowaniu jakimś większym obiedzie, kiedy idziemy do rodziny, do znajomych, I wtedy właśnie 40 minut przed tym głównym właśnie daniem sobie właśnie wypić ten ocet jabłkowy lub na przykład dodać ocet do sałaty, zrobić sobie właśnie taką małą przystawkę z sałatą i z octem przed jedzeniem. To nam ograniczy właśnie wchłanianie tego tłuszczu. Ale słuchajcie, jeżeli ograniczymy wchłanianie tłuszczu, to również ograniczymy wchłanianie witamin, które się w tych tłuszczach rozpuszczają, dlatego na dłuższą metę nie stosujcie tego, tylko raz na jakiś czas, wtedy będzie dobrze. Kolejna taka w sumie ostatnia już rzecz, którą możemy z powodzeniem robić przy diecie, to wypijać duże ilości zielonej herbaty. Zielona herbata jest bardzo zdrowa, ma dużo minerałów. Również przyspiesza przemianę materii, sprawia, że nie mamy takiego uczucia głodu. Jest, myślę, że wspaniała, ponieważ w sumie możemy czarną pić, też zieloną, no ilość tego płynu nam się zwiększa. Także z powodzeniem. Ja przyzwyczajam się teraz, słuchajcie, do picia zielonej herbaty. Wcześniej nie piłam, ale odchudzając się postanowiłam właśnie przyzwyczaić się. No jest to zupełnie inny smak niż czarna, ale nie jest tak źle, to znaczy daję radę, piję sobie ją właśnie kilka razy dziennie. No i to tyle. To są takie rzeczy, które możemy z powodzeniem dodać do diety. Nie zmienia nam to naszej ketozy. W każdej w sumie diecie możemy sobie dodać te rzeczy do naszych posiłków. Ale słuchajcie, to jest tak, że to nie jest jakiś tam lek na odchudzanie. To znaczy, jeżeli będziemy te produkty dodawać do jedzenia, to nie znaczy, że nagle schudniemy, albo na przykład, nie wiem, pieprz cayenne i kurkuma spalą nam cały ten tłuszcz, a na przykład ocet jabłkowy sprawi, że będziemy mogli zjeść ile chcemy i nie będziemy tyć. No to nie jest tak, ale te produkty idealnie nam wspomagają po prostu nasze odchudzanie. Ja właśnie w tym tygodniu zaczęłam to wszystko dodawać do mojej diety, a czemu nie? To są produkty tanie, nie musimy kupować w aptece żadnych tabletek, wydawać na to większej ilości pieniędzy. Te przyprawy są dość tanie, także sobie kupimy w każdym sklepie. No to tyle. To jest taki filmik na dzisiaj. Jeśli macie pytania, to dajcie znać. Jeśli Wam się podobał mój filmik, jakoś tam Wam pomógł, też dajcie znać. Do zobaczenia jutro. Jutro jest dzień przerwania mojej ketozy. Nagram Wam to, co będę jadła. Także do zobaczenia.